O, ładna jesteś, no co? Proszę Państwa, w Muzeum Plakatów jesteśmy. No miejsca niecodzienne. Także w Muzeum Plakatów jesteśmy, proszę Państwa, i moc, moc jest rzeczywiście plakatów, czyli że na temat. Proszę Państwa, jedźmy, jedźmy. Jakie stoły. Proszę Państwa. Także proszę Państwa, no z góry widzimy całe to Muzeum Plakatów. No i dzisiaj wernisaż, który zaczyna się, zaczyna, no i nie może się zacząć. Jaszczury, smoki nas interesują. Papuszki wszelkie. Skoro jesteśmy w tej największej wiosce na świecie, w Warszawie, to podziwiaj. To nie świadkowie, to nie świadkowie. Świadków Jehowy tutaj w Warszawie nie ma, bo tu nie ma Pałacu Branickich, proszę Państwa, a ten człowiek nie idzie z Biblią, nie idzie ze strażnicą, z przebudźcie się z niczym, takie wygłupy, proszę Państwa. A takie siupy to u tych świadków nie uchodzą. Także proszę Państwa, no jesteśmy w tym Muzeum Plakatów i król jest tylko, żeby oni tego Jezusa Chrystusa przyjęli, a nie, że go zabili po czterech tysiącach lat wyczekiwania na nich. Proszę Państwa, ja to latam na balonie, a tutaj to marzenie ściętej głowy, proszę Państwa, w Warszawie. Warszawianka marzy, marzy. A tu o Państwa zobaczą. Najlepiej natura sobie daje radę, bo pieski są, Państwo zobaczą, szczęśliwe, są przeszczęśliwe. A tak to w Warszawie, proszę Państwa, tylko żrą, chlą, są to pijanice wina. Król też nic nie pomoże, proszę Państwa. No w czym król pomoże? Państwo zobaczą, jakie piękne są te rzeczy. Także proszę Państwa, dzisiaj znowuż tego Kłosińskiego. A wie Pani co, że ten Kłosiński z brodą chodzi i jego nie wpuścili? No z filmu Rejs, ten taki z brodą. Tylko po co on tę brodę nosi, bo ludzie go nie rozpoznają jako aktora z, Zdzisław Kłosiński z filmu Rejs. Także proszę Państwa, Muzeum Plakatów jest bardzo kolorowo, jest bardzo wesoło, przyjemnie. Niech to się zaczyna, bo to już jest dwadzieścia pięć po. No myśmy już mieli pięć po, proszę Państwa, w autobusie, ale zanim tu przylecieć, przybiec, to Państwo widzą, ile to czasu. A tu jeszcze się nie zaczęło.
Szanowni Państwo, bardzo, bardzo proszę o chwilkę uwagi.
My zawsze mamy szczęście na sam początek pocelować, proszę Państwa.
Będzie, przyrzekam, krótka część, krótka część oficjalna. A w tej części oficjalnej będą najserdeczniejsze Najcieplejsze, najmilsze powitania dla Państwa przy tej okazji, że chcieliście tutaj dzisiaj być z nami i z nami spędzić ten wieczór.
Nareszcie się rozpoczęło, bo proszę Państwa, tu są ciągle spóźnienia, ciągłe.
Wieczór będzie pełen atrakcji, ale o tym za chwilę, a najpierw w imieniu agencji chciałam prosić, by przywitać w tej chwili. E, mamy dwóch fantastycznych mistrzów plakatu, których możecie Państwo tutaj dzieła oglądać. Wojciech Pangor i Wacław Szajnberg.
Także my mamy ich tu, proszę Państwa.
Serdecznie zapraszam dzieci bardzo do nas. To są przedstawiciele mistrzów, od których wiele pokoleń mogło się uczyć, a my możemy się cieszyć ich pracami, ich wrażliwością, ich wyobraźnią i tym, co nam pozostawili jako własne interpretacje tego, co przeżywali przy okazji filmu, bo dzisiaj się kierujemy plakat filmowy. Przy tej okazji bardzo chciałam serdecznie podziękować Fundacji Okularnicy, z którymi od początku współpracujemy przy okazji tej wystawy. O, proszę bardzo, wielkie brawa, podziękowania za, za to, że jest z nami.
I zapraszam, i zapraszam, ta dyrektorka takim ciągiem gada, że nawet nie ma takiej chwili, proszę Państwa, przerwy, wytchnienia.
Zapraszam, zapraszam. No i się gdzieś za siatkami.
No.
Nie krygować się, tylko ci na... O, brawami może wyciągniemy.
Idzie Anita, o, wchodzi Anita, przeze mnie nasłana, Państwo zobaczcie.
Marta Pacek, prezes Fundacji Okularnicy. To, że, że ta wystawa zaistniała, było, urodziło się ten pomysł, urodził się dużo, dużo wcześniej, w momencie, kiedy powstawała z drugiej strony. No w każdym razie bardzo serdecznie witamy.
Będziesz tańczyła?
Dziękujemy za to, że jest z nami i, i, i osobiście, i jako przedstawiciel Fundacji Okularnicy, której jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni za, za wspólną organizację tej wystawy. Bardzo serdecznie również chciałam podziękować osobom, które z reguły stoją w cieniu, a robią bardzo, bardzo wiele dla nas. Jest to agencja nasza Effective P R, dzięki której możemy dowiedzieć się znacznie więcej, znacznie szerzej o tej naszej wystawie dzisiejszej w prasie, w telewizji i w innych mediach. Chciałam bardzo serdecznie tu podziękować Paulinie Genowskiej-Dzięcioł i Monice Peście z tej dwóch, z tej wspaniałej agencji Effective P R za, za to, że nas wspierają bardzo ciepło. I bardzo serdecznie chciałam podziękować całemu zespołowi Muzeum Plakatu, bez którego nie byłoby możliwe otworzenie dzisiaj tej wystawy, a szczególnie pani komisarz wystawy Aleksandrze Jadczak, osobie, która wspierała nas wszystkich przy różnych bardzo ciężkich nieraz zadaniach Izie Iwanickiej.
Bardzo jeszcze raz ciepło witam Państwa, ponieważ obiecał mistrz Pangor, że przybliży nam własną, własny ogląd tej wystawy, własne może wspomnienie na temat tego, co działo się w tamtych latach, z których te plakaty pochodzą. Bardzo serdecznie dziękuję za to, że się zgodził. O, udało mi się wyciągnąć.
Trochę jestem zaskoczony, bo przyjechałem tutaj, żeby odwiedzić przyjaciół, z którymi sześćdziesiąt lat temu prawie robiłem razem plakaty i, i których jeszcze niewielu pozostało, między innymi Sławek Waldek Ślewicz. Nie wiem, czy tu jest, czy nie. Nie ma. No właśnie. Ale no skoro, skoro już tu jestem, to bardzo chętnie mogę wam coś powiedzieć, bo no, od pięćdziesiątego któregoś tam pierwszego czy drugiego roku do, do sześćdziesiątego pierwszego byłem dosyć aktywny w, w robieniu plakatów. Tak samo zwerbowano mnie do takiej komisji
A teraz już przestał robić plakaty. Ty musisz.
weryfikacyjnej centrali Dynamiki, żeby, żeby przyglądać się, który film komu się bardziej pasował.